Witajcie, w tym filmiku pokażę Wam zawartość paczek ambasadorskich czwartej edycji Pierre Rene i miyo. Właśnie te wszystkie cuda mam zapakowane w tej torebce papierowej i za chwileczkę pokażę Wam, co takiego otrzymałam. Znaczy, z pewnością część z Was z innych blogów już wie, co tam dziewczyny podostawały. Ja robię swój pokaz, prezentację z opóźnieniem, ponieważ wtedy, kiedy przyszły do mnie kosmetyki, akurat nie byłam na dwutygodniowym wypoczynku nad morzem, zrobiłam sobie wakacje z ukochanym. Mam nadzieję, że z chęcią poświęcicie czas na taki seans. I żeby nie przedłużając, no o każdym z produktów wspomnę dwa zdania. Z częścią już się zapoznałam, właśnie mam makijaż wykonany częścią tych kosmetyków. No po prostu nie byłabym sobą, jakbym tego nie podotykała. Oczywiście zdjęcia się już zrobiły, nim rączki mnie po prostu świerzbiły, żeby pozaglądać, jak to wszystko wygląda, podotykać. I może już bez zbędnych ceregieli, bo ja po prostu jak się rozgadam, to klękajcie narody. Pokażę Wam, co otrzymałyśmy. I tak, zacznę od tuszy do rzęs. Przyszło ich dwa. Pierwszy to Lash Creator. To jest tusz pogrubiający X X L. Ma właśnie nam taki efekt bardzo mocny zapewnić. I ona ma taką standardową szczotkę bez żadnych udziwnień, żadną silikonową, tylko tradycyjną. Drugą maskarą w takim białym opakowaniu to jest nowość marki Pierre Rene, zresztą tamta to też od niedawna jest w asortymencie firmy. To Aqua Sport Mascara i ona jest w stu procentach wodoodporna. Również posiada taką szczoteczkę jak poprzedniczka z tych tradycyjnych, z tym, że ta jest troszeczkę dłuższa. No, różnią się nieco kształtem, różnią się nieco włosiem, ale obie należą do tych tradycyjnych szczotek. Póki co z tymi tuszami jeszcze sobie nie zaszaleję, jeszcze ich jakoś tam nie używam na okrągło, ponieważ one muszą po prostu zgęstnieć, żeby, żebym była w stanie wypowiedzieć się na ich temat, bo na razie po prostu, no wiadomo, jak to niezgęstniałe tusze jeszcze nie są odpowiednie do użytkowania. Następnie, a może o tym powiem później, przejdę do szminek. Pierwsza z nich, bo ogólnie otrzymałyśmy dwie szminki w przesyłce i pierwsza z nich to z serii Hydra Elegance Flexy Rouge z numerkiem dziewięć. One mają takie, takie fajne otwarcie.
I to ona przyszła do mnie uszkodzona nieco, ale to oczywiście jakoś tam nie zmienia jej właściwości i nie sprawia mi problemu. To jest róż z niebieskimi drobinkami, które będą wybielać zęby. Ja już posiadam jedną szminkę z tej serii. Nie wiem, czy wiecie, na pewno część z Was pamięta, że byłam ambasadorką właśnie pierwszej edycji również. I, i właśnie dostałam tą pomadkę, tylko w kolorze takim nude, taka była ona neutralna. A teraz mam taki fajny róż. Zobaczymy, czy będzie równie fajna jak tamta, czy może między kolorami jakość nieco się różni. Ale to oczywiście wyjdzie w praniu w trakcie dalszego użytkowania. Dobra, zaglądam do paczki, żeby wyłowić kolejną szminkę. To jest z serii Natural i jest ona sygnowana nazwą Pierre Rene Professional. W ogóle zauważyłam, że ostatnio Pierre Rene właśnie idzie bardziej w kierunku kosmetyków takich profesjonalnych, ekskluzywnych. Nawet zaczynają otwierać takie swoje butiki i po prostu jak będę miała okazję, to koniecznie muszę pójść obczaić sobie to wszystko. Wracając do szminki, jest to czerwona pomadka z numerem trzynaście Love Forever. Już oczywiście troszeczkę sobie dotknęłam. Ona ma bardzo fajne krycie, a zapach bardzo przypomina mi szminki z Maka. Czyżby Pierre Rene się inspirowało właśnie takimi selektywnymi markami? No, kto wie, kto wie. Myślę, że coś w tym może być. Bardzo ładne opakowanie, takie, powiedziałabym, że jeśli chodzi o opakowania szminek Pierre Rene, to mi się chyba bardziej podoba to. Takie jest bardziej... Jest w nim coś bardziej luksusowego niż w tym. Bo nawet ten, ten otwieracz, że tak to nazwę, w poprzedniej pomadce lubił mi czasem wypaść i jakoś tak... Jest to taki bajer, ale jeśli chodzi o, o trwałość, to lubi czasem zaszwankować. O, tak to nazwę. A jestem szminkomaniaczka i czerwonych szminek, zwłaszcza chyba czerwonych, nigdy mi nie jest e, za dużo. E, bardzo się ucieszyłam na widok e, paletki e, do brwi. Ona już jest oczywiście e, nadpoczęta przeze mnie, ale jest to bardzo ciekawy zestaw. Ja ogólnie mam zamiłowanie właśnie do takich... Oj, ciężko otworzyć, jeszcze się nie wyrobiło. Ach, o, udało się. Ogólnie mam zamiłowanie do e, podkreślania moich brwi właśnie takimi zestawami. Nie jestem entuzjastką kredek, nie jestem entuzjastką podkreślania brwi e, samymi e, cieniami, e, bo lubię e, użyć jeszcze sobie wosku, żeby te włoski dodatkowo ujarzmić, bo one mi lubią po prostu żyć swoim życiem.
E, I dotychczas używałam takiej paletki ze Sleeka, z tym, że tam był wosk, e, koloryzowany, ten jest przezroczysty. E, I w zestawie, e, był jeden cień, tu mamy trzy cienie, w trzech różnych odcieniach. Tu jest, e, taki średni brąz, jasny brąz i najciemniejszy brąz. Pomiędzy tymi dwoma odcieniami nie ma wielkiej różnicy. Tutaj jest taki pędzelek, e, prosto ścięty do wyrysowywania precyzyjnych linii i taka pacynka. Ja oczywiście nie będę jakoś tego używała, bo ja mam po prostu swoje ulubione pędzle, swoje ulubione metody nakładania takich kosmetyków, ale jestem jak najbardziej, em, przychylna temu produktowi i, e, mam nadzieję, że jakościowo mnie w jakiś tam sposób ujmie. Dalej mam, e, róż marki miyo, Cheeky Blush, e, Rouge Powder, e, w kolorze Apple. E, ostatnio właśnie miyo zmieniło opakowanie swoich róży, dotychczas one były takie przezroczyste, takie niezbyt ładne. E, no wiadomo, no nie otrzymamy ekskluzywnego opakowania kosmetyku, który kosztuje grosze, e, ale to się prezentuje naprawdę fajnie. Myślę, że jakoś tam, e, nie będzie się to opakowanie, e, ulegało zniszczeniom. I mój róż jest taki w kolorze, hmm, to jest taki nieco wpadający w kolor ceglasty, może kamera tego idealnie nie odda, ale to nie jest taki ciemny ceglasty, tylko jaśniejszy i ma lekką drobinkę. Em, jeszcze go nawet bardzo nie próbowałam, ale widzę, że już że on ma takie satynowe wykończenie, czyli będzie się bardzo ładnie prezentował. Od niedawna w swojej ofercie marka miyo ma, e, krem C C. Teraz już po prostu nastąpiła jakaś, em, era takich kremów B B, C C i teraz gdzieś jeszcze D D ma wejść. E, i taki krem, e, on bardzo delikatnie kryje, bardzo delikatnie. On głównie wyrównuje koloryt i, i ładnie nawilża buzię i w zasadzie no, mi odpowiada. E, kolor jest nieco jaśniejszy niż moja twarz, ale ponieważ ja mam, e, szyję jaśniejszą od, e, twarzy, więc takie rozświetlenie buzi, nieco, e, rozjaśnienie jej mi się przyda. No, tu jest napisane, że, że, że ten produkt to jest taki pięć w jednym, bo, e, matuje, e, chroni przed promieniami słonecznymi, nawilża, wygładza, e, i właśnie, e, wyrównuje koloryt. Bardzo ładnie pachnie, to trzeba przyznać. Jest go niemało, bo trzydzieści mililitrów, czyli tak jak, e, standardowo są, e, mniej więcej, e, podkłady. Aha, jeszcze tak Wam pokażę, e, te szminki na dłoni. Takie swatche Wam zrobię. To jest ta z Hydra Elegance, różowa z niebieską drobinką. Nie wiem, czy tutaj będzie coś widać, czy nie. Najwyżej za chwilę jakoś to Wam zaprezentuję jeszcze. Odpowiednio wygnę rękę, bo chciałam jeszcze tutaj nałożyć tą czerwoną pomadkę. Nie no, istny mak ten zapach po prostu. Mm. Pokażę Wam jeszcze róż.
I to by się tak prezentowało wszystko. E, przejdę dalej. E, może do kolejnej nowości Pierre Rene. Podkład Advanced Lift, e, podkład liftingujący, jak sama nazwa wskazuje. E, szczerze mówiąc, troszeczkę poczułam się dziwnie, mm, że otrzymałam, e, podkład liftingujący. Znaczy, może dziwnie to złe słowo. Po prostu podkład liftingujący to jeszcze nie jest moja bajka, bo po prostu nie potrzebuję jakiegoś odmładzania. E, no, mam dopiero dwadzieścia lat i u mnie machina starzenia się skóry, e, ruszy dopiero za jakiś czas. E, jestem po prostu na samym początku tej drogi. E, ale, e, bardzo mi się podoba, e, że, że kolor jest trafiony, bo ostatnio bardzo się opaliłam, tak jak używałam najjaśniejszego podkładu, e, Skin Balance, używałam tego właśnie, e, Champagne. E, to tutaj, e, otrzymałam kolorek numer pięć, e, Natural i jest on, e, dla mnie odpowiedni. E, bardzo ładnie wygląda na twarzy, e, ładnie pachnie, nawilża, zresztą ma tutaj w pierwszy, na pierwszym miejscu w składzie wodę. E, I mimo wszystko, e, myślę, że on jak najbardziej, e, zasługuje na, mm, zwrócenie uwagi. Tak jak Skin Balance, e, jest fajnym produktem firmy Pierre Rene, taki Advanced Lift również myślę, że ma szansę, e, jakby zdobyć, e, serca konsumentek. W poprzedniej edycji dziewczyny dostawały, e, takie, e, bazy pod cienie z miyo I Do. E, wtedy jakoś tam nawet mnie zainteresowała ta baza i szczerze mówiąc chciałam ją wypróbować i cieszę się bardzo, że, e, w tej, e, paczce również otrzymałyśmy tą bazę. E, jest ona pozbawiona zapachu, e, w kolorze cielistym, faktycznie fajnie wyrównuje koloryt, e, powieki, e, przy-, podbija kolor cieni. E, jak z trwałością jeszcze nie wiem, e, z chęcią będę się temu przyglądać i z chęcią wydam Wam werdykt za jakiś czas. Z miyo dostałam jeszcze, e, cztery takie błyszczyki. E, miyo Mini Gloss, e, Just for Fun, e, w kolorach Poppy, e, czyli taki, e, różowy z drobinkami, ale jest on, może tu sobie położę na stolik na razie, jak będę Wam pokazywała. Ten błyszczyk jest praktycznie przezroczysty. Nadaje lekki tam połysk, e, ustom. E, następny błyszczyk jest, e, to Hyacinth, e, numerek dwanaście, e, w kolorze takim, e, pomarańczowo-brązowym. Nawet nie jest mi za łatwo określić tą barwę. Ten już jest taki perłowy. Osobiście nie lubię takich, e, pomadek, błyszczyków o wykończeniu takim mocno perłowym, świecącym. Nie wiem, czy zobaczycie, może coś ujrzycie.
Na pewno się będą pojawiać zdjęcia tych kosmetyków, więc nie martwcie się, że coś Wam umknie. Spośród tej czwórki ten jest moim faworytem, on się nazywa Jamin. To jest taki brudny różyk, taki roz, rozbielony nieco, bym powiedziała, z domieszką, jakby, jakby ktoś tam mleczka trochę nalał. Ale on, on w zasadzie nadaje połysk ustom. I ostatni Margareth w kolorze takim, no kolejny bardzo błyszczący, perłowy błyszczyk w kolorze taki jasno-różowym. No, moim zdaniem on wygląda tak trochę tandetnie. Nieszczególnie przepadam. Jest bardziej gęsty od reszty. Ogólnie błyszczyki y, mają niewielkie, niewielką gramaturę, zresztą jest tutaj w nazwie zawarte, że jest to mini gloss, cztery mililitry, czyli to jest tak mniej niż przeciętne, bo zazwyczaj błyszczyki mają pięć sześć mililitrów zawartości. No, taki błyszczyk idealny do torebeczki, do kosmetyczki, nie zajmie wiele miejsca, zmieści się w kieszeni, żeby szybciutko poprawkę makijażu wykonać. Ta pierwsza paczka wzbudziła troszeczkę kontrowersji wokół ambasadorek, ponieważ przyszły do nas lakiery do paznokci, miyo i tam za chwileczkę jeszcze z Pierre Rene jest kilka, a nie dostałyśmy cieni do powiek. Oczywiście w drugiej przesyłce zostało to nadrobione. A wracając do lakierów. Pierwsze lakiery, które chcę Wam pokazać, jest to seria miyo Mini Drops w bardzo uroczych, wakacyjnych, wdzięcznych kolorach. Ja tu już mam nawet na swoich paznokciach pomalowane, zaraz mi wylecą, lakierem takim kolorku miętowym. On się nazywa Mint Cream. Kryją za drugą warstwą. Już miałam tych lakierów nawet kilka w swojej kolekcji, inne kolorki. Kryją za drugą, niektóre za trzecią warstwą. Te, których używałam, to póki co jest ten i ten różowy ze złotą drobinką Diamond and Rouge. To kryją za drugą warstwą właśnie tego różowego użyłam sobie w paznokciach u stóp. Pozostałe kolory to jest taki mm, kolorek cytrynowy, taki delikatny. On się nazywa Jonquil. Ten rozbielona brzoskwinka Moccasin. I taki chłodny róż Freesia Fun. Tak nazwa tego lakieru brzmi. Przejdę jeszcze do tych... Oj, leci mi paczka. Do tych następnych lakierów. I te kolejne lakiery to przyszły w liczbie trzech.
Oczywiście hit od ubiegłego roku na lato, lakiery piaskowe. Bodajże firma Opi zapoczątkowała na nie szał i po prostu już wszystkie marki zaczęły wprowadzać to do swojego asortymentu. Jedne piaski są ładniejsze, drugie są mniej ładne. Akurat te z Pierre Rene są naprawdę przeurocze, piękne wykończenie. Ja już w tamtym roku mam, od tamtego roku mam w swojej kolekcji chyba cztery ich piaski i właśnie do mojej kolekcji dołączyły kolejne. Ten Strawberry Cocktail to jest ze złotą drobinką, taki kolor bordowy. Jeszcze go nie używałam, ale chyba jego jestem najbardziej ciekawa. Następny to jest Kiwi Cocktail, czyli taki kolorek miętowy ze złotą drobinką i niebieski Bubble Gum. Bardzo ładne kolory. Naprawdę z tych lakierów jestem zadowolona, tak samo jak z kolorów lakierów miyo, no bo teraz mamy lato, to możemy sobie pozwolić na takie kolorowe szaleństwo na paznokciach. No ale dobra, już nie będę rozgadywać na temat paznokci, bo tu czeka jeszcze zawartość drugiej paczki, gdzie to otrzymałyśmy wreszcie kosmetyki do oczu, mowa o cieniach. I właśnie Pierre Rene wprowadziło takie e, cienie w słoiczkach, znaczy się tak, to jest złoty brokat, e, który naprawdę się mieni przepięknie, e, ale trzeba będzie nakładać go na e, jakąś mokrą bazę i już się po prostu nie mogę doczekać jakichś karnawałów, sylwestrów, Andrzejek, kiedy on będzie miał rewelacyjne zastosowanie, będzie wyglądał po prostu przepięknie na oczach i na pewno wykonam jakiś makijaż wieczorowy z jego użyciem, bo jestem po prostu fanką błyskotek i e, ten e, brokat musi się gdzieś u mnie pojawić. E, a to jest cień sypki. On wygląda bardzo niepozornie w słoiczku, powiem Wam. E, ale e, no niby taki zwykły czarny, e, no niby żadna rewelacja, ale jak się go e, właśnie nałoży na powiekę, to się okazuje, że on zawiera w sobie mnóstwo takich e, drobinek rozświetlających, e, a on sam jest satynowy. Ja bym ten cień troszeczkę porównała w pewnym sensie do pigmentu Paparazzi z Makeup Geek. E, mówię troszeczkę, no bo Paparazzi ma to do siebie, że w nim jest bardzo dużo, dość sporych i mnóstwo tych świecących drobinek. Tu jest ich znacznie mniej, ale one coś z siebie mają.
Rzadko kiedy trafiałam na takie cienie, pigmenty, więc jeśli chciałby ktoś mieć namiastkę tego słynnego pigmentu z Makeup Geek, to może się właśnie rozglądać za tym sypkim cieniem i to jest cień z numerkiem trzy. O Jezu, zapomniałam Wam powiedzieć o jeszcze jednym produkcie z pierwszej paczki, już przeszłam do drugiej, a zapomniałam Wam pokazać zawartość takiego pudełeczka, bo jeszcze przyszło do nas. I jest w nim bronzer. I to nie byle jaki bronzer, bo przeogromny bronzer. piętnaście gram produktu. Ja nie wiem, kiedy to zużyję, chyba mi wieczność starczy. E, właśnie w takim eleganckim opakowaniu, w ogóle w takie pudełka ostatnio Pierre Rene zainwestowało, że naprawdę wygląda, wyglądają ich produkty profesjonalnie. E, otrzymałam w kolorze, em, gdzie tu jest nazwa? Light Bronze, czyli e, jeśli to jest numerek jeden, śmiem twierdzić, że jest to najjaśniejszy bronzer. Chętnie się przyjrzę, jak wyglądają pozostałe kolory. E, pozostawia on em, satynowe wykończenie. Ładnie wygląda. E, ładnie można wykonać taki e, efekt e, opalenizny na twarzy. I ostatni produkt. Dla mnie totalne zaskoczenie, kiedy to zobaczyłam, no to oczywiście szał ciał. E, niezmiernie się ucieszyłam. Paleta magnetyczna. Tak, tak, Pierre Rene postanowiło wprowadzić e, w swój asortyment również e, palety magnetyczne śladem e, Inglota, Art Deco, wiem, że Vipera też coś takiego ma. Właśnie takie paletki do nas przyszły, również z wkładami cieni. To się tak zdejmuje górę od dołu. I ja tutaj mam dołączoną pacynkę, której oczywiście nie będę używała, bo nie lubię takich aplikatorów do cieni, do w ogóle do makijażu. Mamy tutaj miejsce na dziesięć cieni. Ja otrzymałam cieni dwanaście i tu mam jeszcze dwa dodatkowe, taki ostry róż i taki delikatny róż perłowy, idealny do rozświetlania. Ten mocny róż to był kolorek czterdzieści dwa, a ten drugi cień to osiemdziesiąt siedem. I tutaj mam, tak sobie włożyłam do tej paletki poszczególne cienie: matowa czerń, taki satynowy ciemny brąz, satynowy średni brąz, taki z drobinkami brokatu, beżowy cień, również o wykończeniu satynowym, perłowy, metaliczny, złoty, tak, takiej chłodnej tonacji. Tutaj taki kolor amarantowy, ametystowy, również metaliczny, perłowy.
E, matowa czerwień, e, tutaj taka satynowa, brudny róż, e, ze złotą drobinką. No, brakowało mi takiego cienia, powiem szczerze. E, tu jest matowa, e, brzoskwinia cukierkowa i, e, taka błyszcząca biel, coś jak Ice Queen z Makeup Geek. E, cena takiej paletki z wyposażeniem to jest, e, dziewięćdziesiąt złotych, tam można sobie wybrać, e, cienie, tak widziałam na stronce Pierre Rene, a pojedyncze wkłady, e, tak jak się dowiedziałam, to jest, e, wydatek rzędu siedmiu złotych. Pomysł bardzo mi się podoba, jak najbardziej jestem na tak. Minusem jest dla mnie trochę ta błyszcząca faktura, bo będą się wszystkie palce odbijać i widzę, jak pięknie wszystkie, e, kurze zbiera, wszystkie, e, farfocle latające w powietrzu po prostu osadzają się na tej paletce i to po prostu widać. E, czy będę mieć, e, palce, e, brudne z podkładu, to również wszystko na, e, powierzchni, e, paletki zostanie. E, I rozczarował mnie ten słaby magnes. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że otrzymałyśmy te paletki, e, tak dość we wczesnym stadium, em, jakby wprowadzenia ich na rynek, bo one od bardzo niedawna są, e, czy, czy, czy po prostu mi się trafiła taka, e, felerna partia. No, wiem, że to będzie, e, sobie gdzieś tam, e, rozłączało się w kufrze i sobie latało, a, e, uważam, że tak jak Inglot ma bardzo solidne te swoje palety z mocnym magnesem, to tak właśnie powinno być, e, żeby cienie były po prostu bezpieczne i na swoim miejscu, żeby nic się z nimi nie działo, żeby się nie uszkodziły. E, mam nadzieję, że firma Pierre Rene weźmie to pod uwagę i akurat nad tym małym defektem popracuje. Teraz Wam pokażę mniej więcej pigmentację tych cieni. No, ona jest różna. Jedne mocniej są napigmentowane, drugie słabiej. Tutaj widać, że, że, y, perłowe cienie absolutnie wygrywają. Y, czerń jest również taka, e, dość fajna, e, naprawdę smolista. E, brązy tak nieco słabiej są napigmentowane. Jeszcze pokażę górę paletki, jak to wygląda. Tu już akurat nie sprawa się ma nieco lepiej. Wybaczcie, że mam tutaj przybrudzoną rękę, ale po prostu opowiadam i tak czasem się dotknę tych wszystkich tutaj, e, produktów. E, no i, e, myślę, że, że cienie są, e, fajnej jakości po niewielkiej, e, cenie, bo siedem złotych myślę, że to nie jest jakiś tam wybitny wydatek, e, zważywszy na to, że jak już kupimy sobie cień, e, to on nam starczy na długi, długi czas. Ogólnie jestem, e, jak najbardziej, e, zadowolona z zawartości. E, bardzo się cieszę, że mam przyjemność testować te kosmetyki, e, że trafiły one do, do moich rąk. Póki co to by było tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za oglądanie. Już nie będę dłużej przeciągać, bo wyszedł z tego, e, pewnie jakiś kosmiczny długi film. Dzięki za uwagę. Pa!